Bolesławiecka drużyna siatkówki BTS Elektros swój inauguracyjny mecz w nowym sezonie rozgrywek pierwszej Dolnośląskiej Ligi Siatkówki Mężczyzn rozegrała na własnym boisku z beniaminkiem tych rozgrywek Karkonoskim Klubem Sportowym z Jeleniej Góry. Debiutująca drużyna gości nie miała jednak żadnej tremy i postawiła gospodarzom wysoko poprzeczkę. Mecz rozpoczął wygrany set BTS-u do 22, który pokazał, że o zwycięstwo trzeba będzie się starać do ostatniego gwizdka. Drugi set Bolesławianie wygrali już wyraźniej, bo do 20. Ale gdy mogło się wydawać, że dojdzie do przewidywanego w miarę łatwego zwycięstwa 3-0, Jeleniogórzanie odpalili swoje rezerwy mocy i wygrali trzeciego seta do 23. Czwarty set miał zatem zdecydować, czy będzie ostatnim, czy konieczny będzie tiebreak. Jak w poprzednim secie gra była bardzo wyrównana, ale tym razem to znowu Bolesławianie wypracowali sobie przewagę i zakończyli zwycięstwem w secie do 23 i w całym meczu 3-1.
Wygranych się nie osądza, także nie osądzajmy. Wygraliśmy za 3 punkty, także cieszymy się ze zwycięstwa. Dopiero wchodzimy w rozgrywki ligowe, także myślę, że z każdym meczem, treningiem będzie coraz lepiej.
Choć bolesławiecka drużyna opiera się w tym sezonie na składzie z poprzednich rozgrywek, to są w niej też nowi zawodnicy. Dobre zgranie tych elementów nowości i trzonu składu też może przynieść nową jakość w zespole. MVP tego meczu został zawodnik BTS-u Elektros.
No, jesteśmy bardzo zadowoleni. Rywal przyjechał, myśleliśmy, że będzie troszkę łatwiej, ale postawili naprawdę trudne warunki. My daliśmy z siebie wszystko, dobrze przepracowaliśmy sezon przygotowawczy, no i dało to dzisiaj pozytywny rezultat.
Mhm. Jak podobała Ci się gra Twojego zespołu, Twoich kolegów z drużyny?
Jak zawsze można coś poprawić, ale na ten moment zwycięzców się nie osądza, więc trzeba powiedzieć, że wszystko zagrało tak, jak miało zagrać.
Pierwszy mecz w sezonie to zawsze pewna nieznana, bo w praktyce zostają sprawdzone przedsezonowe założenia i rozwiązania. Tym razem wypadły one celująco.
Przepraszam za głos, ale głos mi wysiadł, bo były duże emocje. Mocno dopingowaliśmy tutaj wszyscy naszym zawodnikom. Bardzo się cieszymy. Pierwszy mecz jest zawsze bardzo trudny. Należy nasz zespół pochwalić za walkę. Będzie tylko lepiej. Cieszymy się z trzech punktów. Oby było lepiej. Zapraszam Państwa serdecznie na nasze następne mecze. Jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego meczu.
W minioną sobotę odbyły się tylko dwa mecze w siedmiomiejscowej grupie B pierwszej ligi. Kolejne odbędą się w najbliższą sobotę. Wtedy drugi mecz sezonu rozegra też na wyjeździe BTS. Bolesławianie pojadą do Wałbrzycha i powalczą o punkty z tamtejszym Chełmcem MZB.